Opis i najważniejsze informacje dotyczące owczarka kaukaskiego. Oczywiście o wielu psach mówimy, że to są takie psy misie. Do Kaukaza bardziej pasuje określenie pies niedźwiedź, ponieważ i wielkość, i wygląd, i często zachowanie bardziej upodobnia tego psa do niedźwiedzia niż do misia. Oczywiście owczarek kaukaski wywodzi się z terenów Kaukazu, gdzie od wieków stróżowały, pilnowały zwierząt. Można powiedzieć, że historia tych psów jest naprawdę bardzo, bardzo długa, chociaż można powiedzieć takie wyodrębnienie się to kilkaset ostatnich lat. Teraz może o wielkości. Suczki to 67-70 cm, psy 72-75 cm i te wartości mogą być wyższe, tak samo jak waga, która naprawdę może być ogromna, ponieważ znalazłem widełki zawierające tą wagę od 45 do 75 i od 50 do 100 kg. Pamiętajmy, że owczarek kaukaski ma niejako dwie odmiany. Jedną taką mocniej zbudowaną, drugą troszkę lżejszą, smuklejszą. Ale to lżejsze, smuklejsze oznacza nadal ponad 50 kg wagi. Czyli pies bardzo duży. Średnio żyją 10-11 lat. Przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do charakteru i zachowania, który w przypadku tego typu zwierząt jest najważniejszy. Pamiętajmy, że od dziesiątków pokoleń te psy musiały pracować samodzielnie, one musiały same sobie radzić z zagrożeniami. To spowodowało, że te cechy charakteru są często troszkę inne od innych psów. Oczywiście są to psy bardzo wierne, bardzo lojalne, kiedy trzeba, oddane w sposób zupełny człowiekowi. Potrzebują dużo naszego czasu, dużo naszej bliskości, dużo naszej uwagi. Wtedy ten niedźwiedź staje się takim świetnym towarzyszem. Zero izolacji, zero odstawiania. To nie są psy, które możemy izolować, to nie są psy, które powinny cały dzień na przykład stróżować i nie mieć z nami kontaktu. Wtedy to jest taki gotowy przepis na problemy i na psa nie takiego, jakbyśmy tego chcieli. Ponieważ owczarki kaukaskie są psami, które jeśli zapewnimy im tą bliskość, naszą uwagę, stają się naprawdę genialnymi towarzyszami. Ale nadal towarzyszami o dużej ilości swojego zdania, dużej niezależności. Oczywiście nie oznacza to wcale kłopotów. On taki jest. Tylko musimy o tym pamiętać, że on nigdy nie będzie ślepo nas słuchał, ślepo wykonywał poleceń. On sam też podejmuje decyzje. Od setek lat musiały podejmować same decyzje, więc to w nich pozostało. Pamiętajmy, że to wychowanie, jeśli wychowamy je w odpowiedni sposób, to ta upartość, niezależność, własne zdanie wcale nam nie będzie przeszkadzała. W miarę dobrze znoszą samotność, ale my, tak jak wspomniałem, jesteśmy im potrzebni. Nasza obecność, nasza uwaga. Są to psy, które wolą większą przestrzeń. Jednak małe mieszkania, duży ruch na przykład w mieście im może mocno przeszkadzać. Jednak owczarek kaukaski jest psem, który lubi o wiele więcej miejsca niż jakieś małe, ciasne pomieszczenia. I chociaż nie potrzebuje jakiegoś olbrzymiego, gigantycznego terenu do pilnowania, taki w miarę duży ogród mu wystarczy, to jednak lubi przestrzeń. Zamknięcie go w małym mieszkaniu, czy też życie w mieście bardzo często po prostu będzie dla niego problemem. Jeśli chodzi o potrzebę ruchu, to ta potrzeba ruchu nie jest jakaś bardzo, bardzo duża. One jednak tego ruchu aż tak wiele nie potrzebują. Chociaż, tak jak zawsze wspominam, ten ruch jest czymś bardzo ważnym i on musi mieć pewną dawkę ruchu, żeby po prostu być w dobrej kondycji. Pamiętajmy, że tu trzeba wspomnieć, że owczarki kaukaskie znacznie mogą się różnić i wyglądem od siebie, ale też charakterem, ponieważ są Kaukasy, które są, można powiedzieć, takimi pluszowymi, olbrzymimi niedźwiedziami, spokojnymi, leniwymi, a są też takie bardziej ruchliwe, bardziej aktywne i o wiele mocniejszym charakterze i trudniejsze do wychowania. Bardzo silny instynkt terytorialny, musimy na to uważać, ale tak to są to świetni stróże i obrońcy. To jest pies stworzony do stróżowania i do bronienia. Do tego niehałaśliwe. Z innymi zwierzętami ok, ale tylko wtedy, kiedy przeprowadzimy odpowiednią socjalizację i wychowanie. Zwłaszcza oczywiście dotyczy to psów, które kiedy spotkają innego psa, no to mogą być nie zawsze zadowolone. Ale jeśli je w odpowiedni sposób wychowamy i ta socjalizacja będzie taka, jaka trzeba, nie będzie problemu. Kontakt z dziećmi ok, ale raczej z tymi domowymi. Z obcymi to już tak sobie. Oczywiście nigdy nie zostawiamy z tymi psami samych dzieci bez opieki i to bez opieki osoby, która zna się doskonale z tym psem. Szkolenie. Tu szkolenie to też nie taka prosta sprawa, ponieważ wymaga odpowiedniego podejścia, odpowiedniej więzi z tym psem i motywacji. Wtedy rezultaty są naprawdę dobre. Te psy w niektórych regionach świata są psami pracującymi i świetnie się w tym sprawdzą, tylko że musimy jednak troszkę siły i wysiłku w to włożyć. Ta upartość, niezależność, swoje zdanie niekiedy może w tym przeszkadzać. Wychowanie to też sporo czasu i umiejętności. Nie jest wcale proste, tu jednak nie jest to pies prosty i każdy, kto mówi, że wychowanie owczarka kaukaskiego Jest łatwe, to albo jest naprawdę doświadczonym właścicielem i dla niego to naprawdę banał, albo po prostu kłamie i nie byłby w stanie wychować tego Kaukaza, albo zrobił to w sposób nieprawidłowy. Czyli raczej nie na pierwszego psa, na pewno nie na pierwszego psa. I pamiętajmy, dużo wysiłku, rezultaty fajne, ale jednak musimy dużo poświęcić na to czasu. Pielęgnacja. A pielęgnacja jest w miarę prosta i nieczasochłonna. Oczywiście gabaryt, ta pokrywa, może robić wrażenie, ale nie jest to aż tak trudne. Jeśli chcemy na przykład co tydzień wyczesywanie, ale to nie sprawia problemu. Tylko od początku nauczmy tego psa, od szczeniaka, że takie coś robimy, ponieważ później nauczenie tego psa może troszkę zająć czasu. Zdrowie. Są to psy bardzo zdrowe i wytrzymałe, odporne na warunki atmosferyczne. Oczywiście dotykają je problemy dużych psów. Problemy ze stawami, rozszerzenie, skręt żołądka. Ale tak to naprawdę to są twarde i odporne psy. Żywienie. Z żywieniem raczej też nie ma problemów. Nie są wybredne, nie są też najczęściej jakoś łakome. I co ciekawe, one wcale tak dużo nie jedzą jak na tak duże psy. Najprawdopodobniej to życie w tych trudnych warunkach spowodowało, że ich organizmy świetnie sobie radzą, żeby tą energię pozyskaną z jedzenia wykorzystać. Wady i zalety. Zacznijmy od wad. Duże to jest jednak dla wielu wada. Mają jednak dosyć duże pokłady agresji, o tym należy pamiętać. Czasem są zbyt terytorialne. Wychowanie i prowadzenie nie jest takie proste, no i troszkę jednak uparte. Jeśli chodzi o zalety, bardzo lojalne, bardzo wierne, świetny stróż i obrońca, duża odporność na warunki atmosferyczne, do tego są to psy zdrowe, świetny towarzysz, jeśli w odpowiedni go sposób wychowiemy. A dla kogo owczarek kaukaski? To są jednak psy dla dosyć ograniczonej grupy ludzi, którzy wiedzą, jak je wychować, wiedzą, jak je prowadzić, mają dla nich sporo czasu, zapewnią im odpowiednią ilość miejsca oraz wiedzą, że to nie są psy, które będą zawsze ich ślepo słuchać. Jeśli spełniasz te warunki i chcesz psa, który będzie świetnym stróżem, obrońcą i takim towarzyszem, to owczarek kaukaski jest czymś, co można polecić. Ale tutaj nie wspomniałem, jest to pies ujęty w wykazie psów agresywnych. Czyli cała ta papierologia, zgłaszanie, zapewnienie odpowiednich warunków, ale to jest coś normalnego. Ponieważ naprawdę ten pies w nieodpowiednich rękach może być zagrożeniem. Chociaż w nieodpowiednich rękach jamnik, York, Maltańczyk, wszystko może po prostu być zagrożeniem. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na inne materiały, gdzie opisuję psy. Mówię, dla kogo są, wymieniam wady i zalety.
O kotach też mówię, o innych zwierzętach też, więc żeby nic nie przegapić, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, a jeśli możesz, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe ten film, czy też inne. Spójrz też na moje inne kanały, linki w opisie. Marcin Pasierb, odżywianie, przepisy, projekt Ciekawość, trochę o ciekawych miejscach, jak coś działa, jak coś powstało, kanał historyczny, no to o historii. A na dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie.